Stary graj. Zamknij pizdę, gram, kurwa. Nie widzisz, że patrzymy, co się dzieje z kanałem na YouTubie. Kurwa, nie wiem.
Kurwa, aż mi się nie chce, stary, uciekać, wiesz?
Czego ty płaczesz, kurwa? Uciekaj. Fest dziwne, nie? 1900 widzów.
Elo. 3 złote. Pozdrowisz włóż?
Dziwne, no. Pozdrawiam, pozdrawiam, dziękuję bardzo. Ej, fest dziwne, nie? Że nagle zniknęło. Ja nie wiem, dlaczego ten kanał w ogóle zniknął, nie? Czy ktoś go ręcznie usunął, czy to jest... Aż zaniemówiłem na live'ie, wy też, kurwa, nie wiecie, o co chodzi. Ja też nie wiem, naprawdę. Usuwają kanał i kto go usunął, kurwa?
Zdejmij maskę.
Kurwa, ja to nie wiem, co się <laughs> dzieje.
No nie.
Całe spocone ręce mam, kurwa.
Chłopie.
Jaki kanał? No nasz, nie wiem, z powodów naruszenia. Dziena, do jutra.
No, siema.
Ej, uciekamy i ten, muszę iść skończyć i zobaczyć, o co chodzi, bo nie wiem. Idę się dowiedzieć, co jest w ogóle z tym kanałem, no co tam chodzi, nie? Bo dziwne to jest dla mnie. W chuj dziwne, nie? Serio. Dobra, do jutra, trzymajcie się, hejka. A i kto jest nowy, niech zaznaczy, obserwuje dzwonek, żeby być na bieżąco, bo jest 400 ludzi, które... O kurwa, tu jeszcze jakieś dymy się dzieją w chacie, coś ten. Co tu się dziś odkurwia? <laughs> Rozjebanie mózgowe mam.
Jan z Łomży.
Ja pierdolę, co jest?
3 złote. Na Akrapowicza.
No, dziękuję. Intrygi, jakieś dymy domowe. O Jezu, idę w chuj, chłopie, daj spokój.